Siemanko, z tej strony Vilgo98, a to jest pierwszy poradnik na moim kanale. I w dzisiejszym odcinku, w tym poradniku pokażę wam, jak zrobić serwer do gry Nomad, która jest na Steamie. Bo gra się już trochę rozpowszechniła w Polsce, część z was by pewnie chciała mieć swoje serwery, jeśli gracie. Ja wczoraj zrobiłem swój serwer, więc mogę się już o tym trochę wypowiedzieć. Jak to zrobić? Oczywiście nie znam wszystkich, nie znam prawie żadnej komendy, znaczy żadnej komendy. Konfiguracyjnie coś wiem, ale ja zostawiłem sobie na razie tak, jak było poprawnie, więc pokażę wam, jak go zrobić, potem możecie sami kombinować, bo wszystko jest odwracalne. Na polskim YouTubie nie znalazłem takiego filmu, wiem, że na angielskim jest, ale nie każdy kuma angielski, lepiej to mieć po polsku, więc dobra, mamy tutaj serwery, są serwery z hasłem, bez hasła, ale ja wam pokażę, jak zrobić taki i taki. Więc dobra, zwijamy sobie. Pierwsze, co będzie nam potrzebne, to Steam. Wchodzimy na Steama, wyszukujemy naszą grę Nomad, klikamy prawym, właściwości, pliki lokalne, przeglądaj pliki lokalne. Potem katalog Nomad Server, znajdziemy pliczek start, prawym, edytuj. I dobra, co my tutaj mamy? Nomad Server exe, tego nie zmieniamy. Name, nazwa serwera. Jak go można nazwać? Poradnik. Port, tutaj też nic nie zmieniamy, zostawiamy 5127. Albo tak jak wy będziecie mieli, wiem z tego, że ja próbowałem, mój kolega próbował i mieliśmy obaj 5127, więc my zostawiamy 5127, tak było przynajmniej w tamtym poradniku, tu nic nie zmieniamy. Sloty, mi wystarczą 5. Client versions. Teraz jest wersja Nomada 0.64, więc zostawiamy 0.64. Password. Hasło, jakie? YouTube. Oczywiście, ja będę miał inne, jak będę sam grał. I tutaj, chyba że wolicie grać na jakiejś niższej wersji i nie aktualizowaliście Nomada, to wtedy możecie tutaj zmienić na, nie wiem, 0.63 i tak dalej. I do końca już tutaj nic nie zmieniamy. Więc dobra. Jeszcze jeden bajer wam pokażę, bo jak tutaj widzieliście na Nomadzie są te no, serwery w różnych kolorach i pokażę wam, jak to zrobić. Teraz wchodzimy sobie na stronę w3scholz.com. Otworzy wam się taka strona, zjeżdżamy sobie niżej I wyszukujemy color picker. Wchodzimy w color picker. I dobra, powiedzmy, że ja chcę mieć serwer w takim niebieskim kolorze. To sobie to możemy skopiować już. Kopiujemy sobie ten kodzik w takim, jakim chcecie kolorze. Na przykład jakbym kliknął sobie teraz biały, to tutaj też kopiuję ten kodzik na przykład. Ctrl C, jak pewnie wiecie. Dobra, zwijamy. Jesteśmy w tym. Ja sobie też przygotowałem wcześniej mój katalog i co tutaj trzeba zrobić. Wpisujecie sobie przed tym. Chwila, ja sobie to przewinę trochę w bok, żebym widział tą komendę. Tą strzałeczkę, kolor równa się, ja, plus dałem. Wklejamy sobie ten kodzik, zamykamy tą strzałeczką. Przechodzimy teraz na koniec tego. Dajemy znów tą strzałeczkę, ukośnik, kolor i zamykamy tą strzałeczką. I dobra, i powinniśmy mieć teraz nazwę w tym kolorze właśnie. Nie pamiętam, czy tutaj trzeba dawać spację lub tutaj dawać spację, bo najwyżej będzie, jak będziemy włączać serwer, będzie wyświetlało się, że nazwa jest taka, to trzeba tylko dawać spację. Więc dobra, tutaj dajemy zapisz. To mogę zwinąć. I teraz jak mamy ten pliczek start, klikamy dwa razy lewym, serwer się włącza. I widzę, że tutaj źle wpisałem, trzeba ze spacją, bo po nazwie Nomad serwer. Widzicie? Trzeba spację po prostu dać, więc ja szybko go to wyłączam, zmieniamy, edytuj, spacja i tutaj też spacja. Jeszcze sprawdzam, czy dobrze całą komendę wpisałem. Wygląda to, że tak. Więc daję zapisz. Włączamy podwójnie. Nie wiem, dalej tak pokazuje. Nie wiem, czy wtedy mi też tak pokazywało. Sprawdzimy zaraz. Więc dobra, nazwę mamy poradnik, port, tak jak mieliśmy 5127, sloty 5, wersja taka, hasło YouTube. Więc dobra, co tutaj trzeba zrobić? Wchodzimy sobie teraz na Nomada. Po włączeniu serwera powinien się tu pojawić i pojawi się poradnik. I macie na ten kolor, co nie? I patrzcie, jakbyśmy chcieli kliknąć dwa razy, wpisujemy hasło, chwila, YouTube, connecting to server, włącza nas, failed to connected. Nasi znajomi, jak będą widzieć tak serwer, oni klikają po prostu dwa razy lewym, wpisują hasło, mogą wejść. Ale my musimy skopiować sobie, jak mamy tutaj serwer włączony, musimy skopiować tutaj To IP 192.168.0.14 i 5127. I ja tutaj nie wiem, czy tutaj mam tak samo jak tam w tym IP 68014.0.14 dwukropek 5127, czyli tu mamy to IP, dwukropek port i direct connected. Hasło mam zapamiętane, connected to server. Dalej nas rzuca. Wrzuca nasz. <laughs> I dobra. Jak widzicie, serwer mamy włączony, my wchodzimy na niego, nasi znajomi po prostu klikają dwa razy, mogą wejść. No trudne to nie jest <laughs> do zrobienia, zajęło nam to kilka minut. W wielu grach się to dużo trudniej tworzy, tutaj pomyśleli. I ten. Dobra, ja już z moimi znajomymi gram na serwerze tym, więc my już tutaj się trochę rozbudowaliśmy, znaczy to jest w trakcie budowy cały czas, co nie trochę itemów już sobie zdobyłem. I sobie tu gram ze znajomymi. Jak widzicie, wszystko chodzi płynnie. Oczywiście to serwer jest na waszym komputerze, więc trzeba mieć niezły komputer, ale to jest malutka gra. Wymagania ma, z tego co wiem, nawet gorsze niż Minecraft. A tam trzeba było nawet używać Hamachi, żeby działał ten serwer. Tutaj nic nie trzeba. O tym pomyśleli. I ten. I nam wszystko działa. Nie wiem, czy trafiłem. Dobra, nie żyję. Wszystko nam tutaj działa bez problemu. I ten, jeśli chcecie wyłączyć serwer, ja sobie tu zwinę. Wpisujemy Q. Enter. Serwer wyłączono. Dobra, serwer jest wyłączony. Jeszcze tak propos ustawień, jedno, wiem, gdzie się zmienia ustawienia. Wchodzimy w config. Config. Dajmy sobie tutaj, no dwa razy lewym możemy. I tutaj są takie jak maksymalny ping i jeśli ktoś przekroczy, to wyrzuca go z serwera. U mnie jest 300. To jest propos tego pingu, żeby automatycznie wyrzucało. Zostawiamy true. Minimalny obrażenia zombiaka 4, maksymalne 10. Normalnego zombiego HP 40, tego szybkiego 10, w armorze 65. Czy tego trochę, to nie wiem do końca, co to jest. Total zombie, czyli na całej mapie ile jest. Ja normalnie jest 70 ustawione, ale ja z moimi znajomymi gramy na hardcora, więc 1000. There's, nie wiem, co to jest. No, nie wiem. <laughs> Allow Kids tutaj nic też nie wiem i Total Nodes też nie wiem, więc tego nie zmieniam. Ja sobie tylko zmieniłem opcję, żeby było dużo zombiaków, żeby nie grało się tak łatwo i potem klikamy X, zapisz. Więc to by było na tyle w tym filmiku. Jeśli chcecie więcej poradników na jakiś temat, to piszcie. Jeśli wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę i widzimy się w kolejnych odcinkach. Nara, cześć.